Witam Was bardzo serdecznie, drogie siostry i drodzy bracia, na kolejnych, kolejnym nabożeństwie, czwartym już gorzkich żali w tym roku. Zgodnie z poleceniem naszych biskupów pochylamy się nad mszą świętą, nad tym, czym msza święta jest. I na tych gorzkich żalach rozważamy ofiarniczy charakter mszy świętej. Msza święta ma swoje trzy podstawowe wymiary. Wymiar dziękczynienia, wymiar uczty, także wymiar ofiary. Te dwa wcześniejsze, czyli wymiar dziękczynienia i uczty, wypływają z aspektu ofiary mszy świętej. I o nim sobie mówiliśmy. Mówiliśmy o tym, że ofiara krzyżowa w sposób mistyczny ponawia się na ołtarzu, na ołtarzu w czasie mszy świętej. Że w czasie tej mszy świętej, w czasie każdej mszy świętej Chrystus, tak jak czynił to na krzyżu, mówi nad nami słowa: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To, iż Chrystus za nas, czyli za swoje owce, oddaje swoje życie na ołtarzu, gładząc nasze grzechy. Że powinniśmy się jednoczyć z konkretną, realnie sprawowaną mszą świętą na ołtarzu. Tydzień temu mówiliśmy sobie, co nam daje msza święta. O tym, iż msza święta jest dziękczynieniem, czyli okazją do tego, by podziękować Bogu za dar stworzenia, dar odkupienia, za całą naszą historię, że jest pochwaleniem Boga, że jest radością przebywania w Jego obliczu, że ma wymiar całopalny, to znaczy, że na ołtarzu razem z ofiarą składamy się także i my, i ta ofiara staje się całopaleniem, czyli miłą wonią przed tronem Boga. Że w końcu msza święta jest sakramentem, który nas jednoczy z Bogiem i który nas z Bogiem jedna. Zatrzymaliśmy się w tamtym tygodniu na tym, iż msza święta jest także ofiarą błagania. Pozwólcie, że zacytuję najpierw fragment nauki Soboru Trydenckiego z szesnastego wieku, który mówi właśnie o tym aspekcie błagalnym mszy świętej. Jest to sesja dwudziesta druga, kanon trzynasty. Kto by twierdził, że ofiara mszy świętej jest tylko ofiarą chwały i dziękczynienia albo prostą pamiątką spełnionej na krzyżu, a nie ofiarą pojednawczą, Ale że temu tylko pożytek przynosi, kto ją ofiaruje, a ofiarowaną być nie może za żywych i umarłych, za grzechy i za kary, na zadośćuczynienie i za inne potrzeby, ten niech będzie wyłączony ze wspólnoty Kościoła. Sobór Trydencki mówi nam więc, że msza święta jest również błaganiem dobrego Boga. Że na mszę świętą możemy przynieść naszą intencję i nią, i o nią błagać dobrego Boga. Za tydzień mówić będziemy sobie o tym, jakie łaski możemy otrzymać we mszy świętej. Są to cztery rodzaje różnych łask. O niektórych z nich pewnie dawno żeście nie słyszeli, ale każda z tych łask jest nam udzielana podczas mszy świętej. I tylko od nas zależy, drogie siostry i drodzy bracia, czy po te łaski sięgniemy, czy też nie. Ale o tym będziemy mówili za tydzień. Dziś chciałbym się skupić, drogie siostry i drodzy bracia, na tym, o co możemy prosić Boga na mszy świętej. Wydawać by się mogło, nawet jak staniemy przy gablocie z intencjami mszy świętej w naszym parafialnym kościele, to są tam generalnie dwa rodzaje intencji, które się składa. Intencja o Boże błogosławieństwo i intencje za zmarłych. Ale czy tylko takie intencje można składać na ołtarzu? Czy o co możemy prosić dobrego Boga w czasie mszy świętej? Z pomocą przyjdzie nam mszał rzymski, czyli ta książka, która leży na ołtarzu. Tam znajdują się formularze mszalne, o których pewnie część księży nawet nie wie, że takie są, bo rzadko się zapuszcza w meandry tamtej części mszału. Ale skąd bierze się w ogóle ta chęć ofiarowania Bogu intencji? Po co my w ogóle do Boga przychodzimy i skąd wzięła się inspiracja Kościoła do tego, żeby przyjść na ofiarę eucharystyczną i mieć czelność Boga o coś prosić? Że stajemy przed Bogiem mimo tego, iż jesteśmy grzesznikami, mimo tego, iż nie mamy Bogu nic do zaoferowania, że możemy tylko i wyłącznie przyjąć Jego krew, przyjąć Jego przebłaganie, które składa Ojcu, i możemy tą ofiarę tylko przyjąć, a mamy czelność jeszcze Boga o coś prosić. Skąd to się wzięło? Inspirację Kościół wziął z Księgi Rodzaju, gdzie Jakub toczy walkę z aniołem. Tam pada bardzo takie mocne zdanie. Nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Msza święta ma wymiar, żeby to dobrze zabrzmiało, pewnej gry z Bogiem. Gry, w którym, gry, w której ceną jest Boże miłosierdzie i nasze wypowiedzenie się przed Panem Bogiem.
Bóg nie chce i dopuszcza, byśmy się przed Nim, Bóg nie chce, żebyśmy byli tylko i wyłącznie niemymi świadkami, żebyśmy tylko się na ofiarę patrzyli, ale dopuszcza to, byśmy przed Bogiem złożyli nasze intencje, byśmy się przed Bogiem wygadali. Czasami możemy zrobić to mądrzej, czasami głupiej. O tym, że możemy zrobić to głupiej za chwilę. Najpierw o tym, co możemy mądrego przed Bogiem powiedzieć. Myślę, że te dwie podstawowe, że te dwie podstawowe, że te dwie podstawowe intencje, które się składa, to znaczy o błogosławieństwo i za zmarłych, to takie bardzo podstawowe. Pozwólcie, że przeczytam wam formularze mszalne, które zawiera mszał rzymski. A może znajdziecie inspirację, o co można Boga prosić, za co można Bogu dziękować. Mszał zawiera taki rozdział msze w różnych potrzebach. I tam tą, tą peleton tych mszy świętych, formularzy mszalnych rozpoczynają aż cztery formularze mszalne za Kościół Święty. O błogosławieństwo Boga dla Kościoła. To troszeczkę tak, jakby żona zamawiała mszę za męża, albo mąż za żonę. Msza święta za papieża, za biskupa, za kapłana, za pełniących służbę w Kościele, o powołanie kapłańskie, msza święta za świeckich, msza święta o jedność chrześcijan, msza święta o ewangelizację ludów, msza święta za chrześcijan prześladowanych. W końcu msze święte, które dotyczą nas, msza za ojczyznę, msza za miasto, msza za rządzących, msza święta o zachowanie pokoju. Zobaczcie, drogie siostry i drodzy bracia, wystarczy włączyć na chwilę dziennik, a już mamy konkretną intencję o zachowanie pokoju w naszej ojczyźnie i zaś na świecie. Kolejny formularz mszalny, myślę, jest jeszcze bardziej potrzebny w naszej ojczyźnie. O pojednanie. Msza święta za głodujących, za uchodźców i wygnańców, za uwięzionych ze względu na Ewangelię, za chorych, za umierających. Przepiękne świadectwo dał święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, który Ofiarowywał często mszę świętą, odprawiał ją za tych, którzy w jej trakcie gdzieś na świecie skończą życie. Aby ci, którzy w czasie trwania mszy świętej zostali wpuszczeni do nieba. Msza święta o odpuszczenie grzechów, o, o uproszenie miłości. Zobaczcie, drogie siostry i drodzy bracia, że ta intencja jakże jest potrzebna dzisiejszemu światu. Czasami zastanawiamy się, co zrobić, kiedy młodzi ludzie się rozwodzą. Co zrobić, kiedy się zaczynają kłócić i widzimy, że coś złego dzieje się w naszej rodzinie. Przyjdźmy wtedy na mszę świętą i prośmy Boga o dar miłości. Bo to nie tylko i wyłącznie hormony, ale to również dar od Pana Boga, dar miłości. Msza święta o zgodę za rodzinę, za krewnych i przyjaciół. Msza święta, która może nas dosyć zadziwić za tych, którzy nas trapią. Msza święta o pokorę. Msza święta o rozkrzewienie wiary, o wolność Kościoła. I w końcu msza święta o łaskę dobrej śmierci. Modliłaś się, droga siostro, drogi bracie, o to, aby Bóg odwołał cię z tego świata w łasce Jego i drugiego człowieka? Zadać możemy sobie pytanie, to już na sam koniec, dlaczego Bóg czasami nie, nie wysłuchuje naszych modlitw? Dlaczego intencje, które składamy Bogu w czasie Najświętszej Ofiary, nie są przez Niego wysłuchiwane? Możemy powiedzieć tak bardzo po ludzku, bo są czasami głupie. Bo w naszym rozumieniu modlimy się o rzeczy, jak my sądzimy, ważne. A oto, co mówi Pan Jezus w objawieniu do świętej Gertrudy. Posłuchajcie. Święta zapytuje Jezusa, dlaczego modlitwa moja tak często nic nie skutkuje? A Jezus odpowiada jej, jeżeli ja, który jestem mądrością niedoścignioną, nie wysłuchuję niekiedy Twej modlitwy wedle Twego życzenia, to zawsze jednak przeznaczam dla Ciebie rzeczy pożyteczniejsze, ponieważ dla niedołęstwa ludzkiego lepszych rzeczy rozróżnić nie potrafisz. Możemy się czasami modlić o coś, co w perspektywie Bożej będzie nie do końca dobre. Dlatego Bóg nie odejmuje nam żadnych łask ze mszy świętej, ale niekoniecznie zawsze robi to, o co, wybaczcie, w naszej głupocie prosimy.
Przywołam tutaj na sam koniec przykład z Ewangelii, kiedy matka synów Zebedeuszowych podchodzi do Chrystusa i mówi mu: chciałabym, żeby w Twoim królestwie jeden z moich synów zasiadł po prawej, drugi po lewej Twej stronie. Jezus mówi: nie wiesz, o co prosisz. Tronem Chrystusa był krzyż. Matka stała i prosiła dla swoich dwóch synów o to, aby zostali ukrzyżowani, jeden po prawej, drugi po lewej stronie Chrystusa. Patrzyła na Chrystusa jako na króla, ale nie rozumiała, jakim on królem będzie. Nie rozumiała, o co go prosi. Chrystus tego nie wypełnił. Chrystus dał jej łaskę. Chrystus dał łaskę jej dwóm synom po to, aby, do tego, aby świadczyli o Jego życiu wśród innych ludzi, ale nie dał im łaski męczeństwa wtedy, kiedy matka o to prosiła. Stańmy w pokorze zawsze przed mszą świętą. Prośmy o to, co chcemy, ponieważ pamiętajmy, że Bóg dopuszcza, byśmy przed Nim mówili. To nie jest nasz przywilej, ale wielka łaska. I że Bóg nie, nie, nie wysłuchuje naszych modlitw, to nie zawsze jest ze względu na to, iż Pan Bóg ma taki kaprys, ale widzi więcej niż my. Drogie siostry i drodzy bracia, zapraszam Was za tydzień na nasze kolejne spotkanie z ofiarnym charakterem mszy świętej. Wtedy poznamy cztery rodzaje łask, które Chrystus daje nam w czasie mszy świętej, abyśmy z nich czerpali i abyśmy mieli o nich świadomość. O tym się dowiemy za tydzień. Amen.